Czarnogóra miała zrobić wielki krok w stronę Unii Europejskiej, zamknąć 5 rozdziałów negocjacji. Nagle Francja mówi tylko 3. Co stoi za tym zaskoczeniem? Czy UE naprawdę chce rozszerzyć Unię o Bałkany Zachodnie? O kulisach i konsekwencjach tej decyzji rozmawiamy z doktor habilitowaną Agatą Domachowską, analityczką Instytutu Europy Środkowej. Czarnogóra miała zamknąć 5 rozdziałów, skończyło się na 3. Co się stało i dlaczego Unia Europejska zmieniła decyzję?
Zakładano, że na posiedzeniu Coreper 2 Czarnogóra zgodnie z jej ambicjami w grudniu zamknie 5 rozdziałów. Wcześniej nawet mówiono tak ambitnie o 7, ale że 5 na pewno zamknie. Jak doszło do spotkania, tego właśnie technicznego, okazało się, że Francja nie zgadza się na otwarcie dwóch z tych 5 rozdziałów, 11 i 13. To są rozdziały dotyczące rolnictwa i rozwoju obszarów wiejskich, a to ten drugi rybołówstwa. Tutaj warto też przypomnieć, że Francja faktycznie dla Francji ta wspólna polityka rolna jest niezwykle ważna, więc ta tematyka na pewno jest podnoszona przez stronę francuską. Tylko problem i takie zdziwienie polegał na tym, że Ministerstwo Rolnictwa Francji wcześniej dało zielone światło na to, aby faktycznie te rozdziały zostały otwarte. Jak przyszło do spotkania właśnie Coreperu, padła informacja, że Czarnogóra jednak tych 5 rozdziałów nie może otworzyć, tylko 3.
Prezydent i premier Czarnogóry natychmiast skontaktowali się z Macronem. Czy takie działania mogą przyspieszyć negocjacje?
Tak, jak się okazało po tej decyzji, która wywołała ogromne zaskoczenie w samej Czarnogórze, szok, niedowierzanie, zarówno prezydent, jak i premier tego państwa zaczęli działać na rzecz przekonania oczywiście Francji, aby zmieniła swoje stanowisko. Wiadomo, że kontaktowali się w ciągu 24 godzin z prezydentem Francji. No i jak się okazało, tydzień później po spotkaniu Coreperu, na spotkaniu już ministrów, czyli na tym najwyższym szczeblu, Francja zmieniła zdanie i dała zielone światło na otwarcie 5 rozdziałów, także tych dwóch, które dotyczyły właśnie rolnictwa czy rybołówstwa. I tutaj ta dyplomacja na pewno była niezwykle aktywna, no bo tak jak mówię, zaledwie po 24 godzinach o tej informacji, że rozdziały nie mają być zamknięte, padła informacja w mediach czarnogórskich, że nie, że Francja zmieniła zdanie i na spotkaniu ministrów decyzja zostanie zmieniona. Wiemy też z doniesień właśnie czarnogórskich, Że Czarnogórcy, politycy czarnogórscy rządzący w Czarnogórze kontaktowali się pewnie nie tylko z prezydentem Francji, ale też z kanclerzem Niemiec, który zresztą krótko, kilka tygodni wcześniej powiedział wprost, że opowiada się za szybkim członkostwem Czarnogóry w Unii Europejskiej i za tym, aby w 2026 roku Czarnogóra rozpoczęła pracę, znaczy rozpoczęły się prace w ramach też Unii Europejskiej nad tekstem traktatu akcesyjnego, więc tym bardziej zaskoczenie wzbudziło taka, a nie inna decyzja początkowa Francji, ale zmieniona już na tym najwyższym szczeblu.
Czy obecna sytuacja pokazuje, że Unia Europejska jest spójna w polityce rozszerzenia, czy raczej każdy kraj załatwia swoje interesy?
Jeżeli popatrzymy na ostatnie lata i politykę rozszerzeniową Unii Europejskiej wobec Bałkanów Zachodnich, no to raczej mamy takie przeświadczenie, że wiele się mówi na temat rozszerzenia, a niekoniecznie widzimy jakieś pozytywne, realne rezultaty. To miało się zmienić po 2022 roku, czyli po tej pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę, kiedy Unia Europejska uznała, że faktycznie naszym celem strategicznym jest rozszerzenie, aby to nasze bliskie sąsiedztwo było stabilne, trzeba jak najszybciej ten proces jednak usprawnić i przyspieszyć. No ale tak naprawdę, gdy popatrzymy na państwa Unii Europejskiej, no to są podziały, są państwa nadal, które i społeczeństwa, które są bardziej sceptyczne, jeżeli chodzi o rozszerzenie, i tutaj Francja na pewno jest tym przykładem, ale nie tylko, na przykład Austria, Holandia czy Dania, które raczej chcą jeszcze dyskutować kwestię rozszerzenia, zastanawiać się, w jakim tempie i w jaki sposób tego dokonać. Więc tutaj reakcja Francji jest dość konsekwentna i łatwa do wytłumaczenia, ponieważ no, faktycznie Francji, w społeczeństwie francuskim kwestia rozszerzenia Unii Europejskiej jest taką kwestią, która jest dyskutowana wewnętrznie w ramach społeczeństwa francuskiego, a nie zapominajmy, 2027 rok to wybory prezydenckie we Francji, niezwykle ważne i kwestia rozszerzenia będzie jednym z tych tematów. Mamy tam partię silną, Zjednoczenie Narodowe, które jednak pozostaje dość konsekwentne w swoim stanowisku i nie opowiada się za tym rozszerzeniem Unii Europejskiej, więc tutaj dyskusja na ten temat będzie niezwykle ważna.
Czy Czarnogóra ma realną szansę na szybkie członkostwo, czy proces akcesyjny będzie powolny i nieprzewidywalny?
To, co się wydarzyło zresztą w grudniu, pokazuje, że proces akcesyjny państw, tak, kandydujących do tego członkostwa nie jest tylko procesem technicznym, czyli mamy określone warunki, które musimy spełnić i uzyskamy członkostwo, ale też jest, trzeba powiedzieć sobie szczerze, procesem niezwykle politycznym, czyli tak naprawdę koniec końców to państwa członkowskie na tym najwyższym szczeblu zdecydują o tym, czy rozszerzyć Unię Europejską, czy nie. Jak na ten moment, jeżeli popatrzymy na państwa Bałkanów Zachodnich, oczywiście to nie są jedyne państwa, które kandydują do członkostwa w Unii Europejskiej, to tak, Czarnogóra ma największe szanse. Jeżeli jakiekolwiek państwo by miało przystąpić w najbliższej przyszłości do Unii Europejskiej, to będzie Czarnogóra. I nawet gdy popatrzymy na Francję, to też Francji, politykom francuskim chyba łatwiej będzie przekonać społeczeństwo do przyjęcia Czarnogóry, która liczy zaledwie 620 tysięcy mieszkańców, jest stosunkowo niewielka, nie ma tam jakichś większych problemów, z którymi to państwo miałoby się zmagać, więc takie państwo mogłoby przystąpić do Unii Europejskiej i faktycznie ma te realne szanse, ale tak jak mówię, z jednej strony niezbędna jest wola państw członkowskich Unii Europejskiej, jednomyślność w tym zakresie, no i zdecydowane działania ze strony rządu w Podgoricy, aby ten proces, to tempo teraz negocjacyjne utrzymać, może nawet przyspieszyć, aby wykorzystać ten moment. I tutaj jeszcze tylko dodam, że nie zapominajmy, że Francja nie po raz pierwszy, tak, pokazuje, że chce kontrolować tempo negocjacji akcesyjnych. Już wcześniej, w 2019 roku, w pewnym momencie zahamowała proces integracyjny Albanii i Macedonii Północnej, nie zgadzając się na otwarcie wówczas negocjacji, pomimo faktu, że zarówno Parlament Europejski, jak i Komisja Europejska dały na to wcześniej zielone światło.
Czy obecny impas to zagrożenie, czy też szansa dla Czarnogóry na wzmocnienie swojej pozycji w Unii Europejskiej?
Wydaje mi się, że to jest tak naprawdę dokładna informacja dla rządu w Podgoricy, że z jednej strony oczywiście reformy są niezbędne i te reformy muszą być przeprowadzone od A do Z, tak jak powinno się to robić, ale z drugiej strony też niezwykle ważne są te kontakty z poszczególnymi stolicami państw Unii Europejskiej, mając na uwadze to, że do samego końca tak naprawdę nie można być pewnym, jakie decyzje zostaną podjęte, więc zdecydowanie dla rządu w Podgoricy to jest takie światło ostrzegawcze, że oczywiście ze swojej strony muszą zrobić wszystko, aby zamknąć pozostałe rozdziały negocjacyjne jak najszybciej, ale z drugiej strony ten kontakt właśnie z decydentami w Unii Europejskiej jest niezwykle ważny, aby w razie ryzyka jeszcze móc na sam koniec w jakiś sposób oddziaływać czy prowadzić dialog, aby pewne ryzykowne decyzje móc odwrócić, jak to miało miejsce właśnie w grudniu 2025 roku.
Serdecznie dziękuję za wizytę i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.